Przedsiębiorcy od lat mierzą się z nadmiarem biurokracji i skomplikowanymi przepisami. Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców przekazała premierowi postulaty, które mają uprościć działalność firm i zwiększyć ich konkurencyjność. Jeśli chodzi o ZUS, to uproszczenie ustalania składki zdrowotnej i zniesienie ograniczeń w małym ZUS Plus oraz szybsze wypłaty zasiłków. Odnośnie kontroli to ograniczenie czasu trwania i przeciwdziałanie nadużyciom w postępowaniach karno-skarbowych. W S G zwolnienie mikrofirm z raportowania i uproszczenia dla średnich przedsiębiorców. Odnośnie systemu kaucyjnego to przesunięcie wejścia w życie przepisów, o ile to możliwe. W pomocy de minimis to uproszczenie formularzy i lepsza wymiana danych. Odnośnie inwestycji to przyspieszenie wydawania zezwoleń administracyjnych. W przetargach ułatwienia dla małych i średnich przedsiębiorców w dostępie do zamówień publicznych. W podatkach podniesienie progu podatku zryczałtowanego i przywrócenie karty podatkowej. W kwestiach cyfryzacji więcej e-usług przy zachowaniu form tradycyjnych. W sprawach zatrudniania cudzoziemców to uproszczenia w ewidencji czasu pracy. Vacatio legis, minimum pół roku na wdrożenie nowych przepisów gospodarczych. W kwestii Unia Europejska plus zero bez nadmiernych regulacji ponad wymogi Unii Europejskiej. Cel? Odciążenie firm i pobudzenie inwestycji oraz wzrost innowacyjności. Czy Twoim zdaniem te zmiany ułatwią prowadzenie działalności? Daj znać w komentarzu.